Gdzieś na wykopie przeczytałem, że nowe pokolenie śmieje się z Najmana. I jaka jest tym głęboko zakorzeniona prawda. Ja o istnieniu Najmana dowiedziałem się dopiero na jego pierwszej walce. Oczywiście pewnie w przyszłości obiło mi się o nim o uszy, ale jakoś bardzo się nim nie interesowałem. Na Fame MMA 5, które wygrał, ale nie oszukujmy się, walczył z bonusem BGC, który wszystkie swoje trzy walki przegrał i generalnie to jest ten ziomek.
Lecimy kurwa tutaj! Kurwa!
W ogóle śmieszy mnie logika dobierania przeciwników Najmana, no bo z jednej strony, jak już wcześniej pokazywałem, z drugiej strony mamy Marcina Najmana, który twierdzi, że interesują go tylko poważne walki i nie walczy w rynsztoku.
Nigdy nie byłem freakiem. Ja zawsze byłem sportowcem.
Nigdy w życiu za żadne pieniądze, podkreślam to, za żadne pieniądze nie wyjdę walczyć z kimś takim jak Świerczewski, czyli z kimś, kto nie jest zawodnikiem sportów walki.
Jak dzwonił do ciebie Don Kasjo, widziałem takie nagranie na YouTube, to wszystko ma ogromną oglądalność. To są rzeczy, o których.
Natomiast to jest rynsztok, ale to jest rynsztok, a ja naprawdę, to jest rynsztok.
No tak.
I ja wolałbym walkę z Popkiem, bo tam nie będzie rynsztoka, tam będzie po prostu bardziej na sportowo.
Marcin, ale gdyby taka propozycja ze strony Popka padła jako zagranie marketingowe walka z tą, rozważyłbyś to?
No nie, bo...
Tylko różnica z bonusem a Najmanem jest taka, że po bonusie nikt się niczego nie spodziewał, bonus po prostu miał dość dobre show i tak każdy go tam lubił. Taka śmieszna, pozytywna, dobra morda, łazarski gladiator. A Najman, a kim jest Najman? Marcin Najman to osoba, która chce być traktowana jako profesjonalny bokser i pięściarz, sportowiec, murarz, tynkarz i akrobata, ale nie ma ku temu totalnie żadnych powodów. W dużym skrócie, ponieważ nie jest to odcinek o jego historii. W 2001 roku rozpoczął swoją karierę jako sportowiec, przegrał 3 pierwsze walki, za to wygrał kolejne 12, na czym zaczął budować swój rekord, ale nie oszukujmy się, osoby, z którymi wygrywał, po prostu były beznadziejne. W międzyczasie występował także w Big Brotherze, gdzie miał bardzo wiele dziwnych, głupich i po prostu żenujących akcji.
Pokazują, jak się myje!
A sam potem w innych wywiadach, kiedy na przykład bił się z Trybsonem, wypominał mu to, że występował w Warsaw Shore.
Takie coś można powiedzieć, jak Popek, Trybson, w jaką stronę to zmierza?
No nie najlepszą, mówiąc szczerze, bo akurat te dwie postaci, które wymieniłeś, no nie mają zbyt dużego związku ze sportami walki. To są postaci, które jeden funkcjonuje, bo sobie pociął twarz, a drugi funkcjonuje, bo cały czas pokazuje, bo sprzedaje w mediach łącznie wszystko to, co nawet robi, wiesz, w łazience rano, więc jeden to wytwór medialny.
Tak by the way, przegrał z Trybsonem i to tak bardzo szybko.
No i w końcu Najman i Trybson. Mam nadzieję, że Najman nie będzie uciekał jak ostatnio.
Przegrał też z Andrzejem Wawrzykiem, pomimo tego, że cały czas się przechwalał, że jak go to go nie pokona. Andrzej Wawrzyk rozwalił go w drugiej rundzie i potem komentował to w taki sposób, że Marcin Najman nie umie wyprowadzić nawet jednego prostego ciosu. Przegrał z Marcinem Pudzianowskim, no ale no, tego to się chyba wszyscy spodziewali. Przegrał z hardkorowym Koksem. Generalnie hardkorowy koksu, jedyne przygotowanie, jakie poczynił do tej walki, to jedzenie steków i nagrywanie śmiesznych filmików do internetu. Słabe było też zachowanie Marcina Najmana, który potem cisnął po publiczności, że nie powinni kibicować komuś nie z Polski. No i tak dużo, dużo tego wszystkiego było i jesteśmy teraz w Fame MMA. Po pojedynku z Bonusem niespodziewanie przyszedł Bestia razem ze swoim teamem i wyzwał do pojedynku Marcina Najmana, przy czym bardzo celnie go wypunktował. Wtedy na Bestię polało się bardzo dużo hejtu. Sam pamiętam, że nie byłem tak jakby, czy tak jakby, po prostu nie byłem dobrze nastawiony na tego Bestię. Na początku brałem po prostu za taką bandę goryli. Zresztą pamiętam także, jak dużo ludzi cisnęło bekę z tego, jak na przykład miał naderwaną koszulkę. Ale z perspektywy czasu uważam, że ten koleś w sumie zrobił dobre show. Zresztą teraz niedawno bił się także na ósemce i pokazał się z dobrej strony. A Najmana bardzo, bardzo, bardzo celnie wypunktował. Zresztą sami tego posłuchajcie.
Zgromadzonych. Marcin, wziąłeś sobie do walki bonusa. Nie jest to sportowiec, moim zdaniem, ale kulturystów, strongmanów troszkę obrażałeś, wiesz o tym, że wyhodowaliśmy takie mięśnie. No ty masz ksywę L-testosteron, moim zdaniem to jest progesteron. Wiesz o tym? A zadam ci jedno pytanie. Czy widziałeś kiedyś steka, jak rozpierdala pasztet?
Potem już klasyczne dymy i przygotowywanie się do następnego Fame MMA. No i uwaga, jeśli stoicie, to lepiej usiądźcie. Zgadnijcie, kto wygrał. Teraz przejdziemy do najważniejszej, najgłośniejszej afery, która miała ostatnio miejsce. Do walki Najmana versus Don Kasjo. Miała to być kolejna, a już tam pozwólcie, że nie będę liczył która, pożegnana walka Marcina Najmana. Walka miała być w boksie, czyli według mnie coś na plus dla Marcina Najmana, ponieważ on jest zawodowy w boksie, rzekomo. Poza tym zobaczcie sami, co on sam mówił na wywiadach i trailerach.
Czegokolwiek Don Obsraniec by nie powiedział, to i tak wszyscy wiemy, że konfrontujemy się na pięści, nie w MMA, tylko dlatego, bo obsrał zbroję.
To ma być moja ostatnia walka. Możecie spodziewać się, że dam w klatce z siebie wszystko, by godnie pożegnać się ze sportami walki.
No i rzeczywiście walka skończyła się bardzo szybko, tylko szkoda, że w taki obrzydliwy i koszmarny sposób. Teraz wypadałoby się zastanowić, dlaczego on w ogóle to zrobił. A jest kilka. Pierwsza opcja to jest po prostu to, czego spodziewali się wszyscy, w tym sam Marcin. Po prostu Marcin doskonale wiedział, że dostanie wtiry. Jest już cała masa wywiadów, gdzie Don Kasjo z Boxdelem, z Wojtkiem Golą tłumaczyli, jak wyglądał przebieg walki, gdzie Kasjo doskonale wiedział, że Marcin mu nic totalnie nie robi. Jeszcze się z niego śmiał, mówił, co tam Marcinku. No i Marcin tylko, żeby, jak myślał, zachować swój honor boksera, obalił go w taki, a nie inny sposób, żeby potem móc sobie mówić, oho, ale wiecie, no ja bym go normalnie rozwalił, tylko problem polega na tym, że on już mógł to zrobić w boksie z klasą, a zrobił to jak frajer. Właściwie on poza tym nic mu nie zrobił, bo walka została od razu przerwana i bardzo dobrze została przerwana. W ogóle zobaczcie, jakie to jest w ogóle dziwne zachowanie. Wywalasz kogoś, podchodzi do ciebie sędzia, tłumaczy ci, że nie możesz tego robić, dostajesz od razu instant -1 punkt. Jeszcze śmieszniej robi się, kiedy wejdziemy na Betclica i zobaczymy sobie kurs na głos pod tytułem Marcin Najman odda przynajmniej jedno kopnięcie, na który jest aż 4 złote przebicia. To jest po prostu śmieszne i karygodne według mnie, bo to jakby na przykład w meczu, nie wiem, jakiegoś Lewandowskiego sobie zrobić głos Lewandowski z Jezupę podczas meczu. Usłyszałem takie porównanie w jednym wywiadzie. No jeśli Marcin Najman oddał na siebie głosy i zrobił coś takiego specjalnie, no to będzie miał bardzo kiepsko, ponieważ jest ustawa hazardowa, która tego zabrania i są za to duże i srogie kary. Betclic na swoim fanpage'u oficjalnie podał, ile ludzi oddało głosy na ten kupon i ile na to wydało. Ale no zobaczymy, nie jest wszystko jeszcze potwierdzone, jestem ciekawy, co w najbliższym czasie będzie można się o tym dowiedzieć. Jestem bardzo ciekawy, mam nadzieję, że L-Testosteron nie wpadł na taki pomysł, żeby sobie w taki sposób zarabiać pieniądze. A propos zarabiania pieniędzy, tutaj muszę pochwalić Fame MMA, ponieważ wydali super oświadczenie, w którym całe honorarium, jakie miał otrzymać L-Testosteron, dostanie Don Kasjo, co jest jak najbardziej w porządku. Choć Toster na wywiadach się kłóci z tym i mówi, że jest to niesłuszne, no ma prawo tak myśleć, on generalnie bardzo dużo myśli. Myśli też na przykład, że jest sportowcem. On teraz będzie cały czas w wywiadach gadać, że Kasjo wjeżdża mu na rodzinę. Mnie nawet za bardzo nie obchodzi, co on tam gadał, ponieważ Kasjo to Kasjo, on gada co chce. Poza tym z tego, co słyszałem i czytałem, to Kasjo też dobrze tu argumentowywał, więc jeśli to byłoby kłamstwo, to Najman po prostu miałby to w nosie. Poza tym to już jest zbyt stary chłop, żeby takimi rzeczami się przejmować. I na zakończenie materiału pogadamy sobie o jeszcze jednej Najmana, Który po zakończeniu walki z premedytacją wykręcił nogę dla Kasja i potem jeszcze jak pies tłumaczył się, że to tak nie było. Koleś przede wszystkim to chyba zapomniał przede wszystkim, że tam było 13 kamer, które to nagrywało i doskonale wszystko widać. Kiedy wrócił do domu, to wyraźnie widać, że obsłał zbroję, bo zaczął wszystko przepraszać i wyjaśniać. Na szczęście ludzie mają trochę oleju w głowie i teraz takie przeprosiny są gówno warte, no bo nie oszukujmy się, kiedy robisz coś złego i przepraszasz tylko w tym momencie, kiedy orientujesz się, że schrzaniłeś sprawę, ale nie dlatego, że sam czujesz się źle, tylko po prostu wiesz, że oj, nie uda się to kłamstwo, to takie przeprosiny są gówno warte. Trener Herczyk został dożywotnio wykluczony z Fame MMA, ponadto organizacja zdecydowała się o podjęciu kroków prawnych mających na celu naprawienie szkody wyrządzonej organizacji poprzez bezprawne działania Damiana Herczyka oraz utracone przez MMA w przyszłości korzyści materialne. I co ja mogę powiedzieć? Bardzo, bardzo dobrze. Najman też już nigdy nie wystąpi na Fame MMA, więc można powiedzieć, że rzeczywiście to była jego ostatnia walka. Koleś teraz zaczyna gadać jakieś głupoty w stylu, że to przecież i tak już miała być moja ostatnia walka. Według mnie, gdyby zaproponowaliby mu jeszcze 10 walk na jakieś najbliższe 3 lata, to on by wszystkie przyjmował i akceptował, a teraz sobie gada co chce. Poza tym widać, jaką bardzo chciał mieć ostatnią walkę, skoro teraz cały czas się chwali tym, że czekają na niego dwie kolejne walki. No to sorry, ale jest to... <laughs> No, Noel Testosteron, co można więcej powiedzieć? No cóż, jeśli ktoś był fanem Don Kasjo i zawiódł się po tej walce, no to co ja mogę powiedzieć? Ma prawo, pełne prawo, jest to tylko i wyłącznie wina Najmana. Fame MMA jest płatne, trzeba za to zapłacić, a to, co zrobił El Testosteron, to jest po prostu obsranie swoich fanów i obsranie fanów Don Kasjo. No i generalnie bardzo się cieszę, że już więcej go tam nie zobaczymy, a co będzie robił dalej w przyszłości? Myślę, że najlepiej w ogóle o tym nie rozmawiać i nie dawać mu fejmu i generalnie niczego, przede wszystkim nawet i szacunku. Nie pozdrawiam Marcina, jestem ciekawy, czy materiał długo się utrzyma, bo widzę, że dużo takich filmów kasuje się nagle z internetu. No co ja mogę więcej powiedzieć? Komentujcie, subskrybujcie, czekajcie na kolejne filmy. No i trzymajcie się tam w tym Fame MMA. Mam nadzieję, że będzie koniec takich cyrków. Trzymajcie się, cześć.